Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. I dzisiaj poruszę temat szczególnie nam bliski, czyli jak sprawić, żeby Wasze buty były długowieczne. Zanim jednak przejdę do meritum, poproszę o polubienie i subskrypcję, o zostawienie tego małego dzwoneczka, o komentarze. Właściwie każde buty, czy to kupowane u nas szyte ręcznie, czy nawet te sieciowe, mogą Wam służyć dłużej lub krócej. Temat właściwie przygotował dla mnie nasz główny renowator Michał, któremu jest on wyjątkowo bliski. I powiedzieć Wam, jak zrobić, żeby Wasze buty dłużej Wam służyły, nic nie robiąc. Dokładnie tak. Czyli nic nie robimy, a dzięki temu dbamy o buty. Czyli tak zwana pasywna pielęgnacja. Ponieważ możemy wyróżnić pielęgnację pasywną oraz aktywną. Aktywna to są te wszystkie kremowania, pastowania, impregnowania, wyczesywania, mycia i tak dalej. Ale nie mniej ważna, kto wie, może nawet ważniejsza, jest pasywna pielęgnacja, czyli dbanie o buty, które staje się naszym nawykiem podczas chodzenia. I tą pasywną pielęgnację możemy podzielić na trzy etapy, czyli przed założeniem butów, w czasie ich używania oraz po zdjęciu butów. Jak dbać o buty, nie dbając o nie, zanim jeszcze je założymy? To już w ogóle myślę, że teraz skomplikowałem sprawę. A to ma być proste. Po pierwsze, obowiązkowo używamy łyżki do butów. Łyżka do butów to nie jest przedmiot, który wymyśliliśmy my w klasycznych butach po to, żeby Wam utrudnić życie i odrzucać Wasze reklamacje, kiedy zniszczycie zapiętek buta. Nie. Łyżkę do butów wymyślono już bardzo dawno. Mamy cały wpis o łyżce do butów, który właśnie przygotował Michał na naszym blogu, więc nie będę go tutaj powtarzał, bo właściwie on sam jeden by nam zajął więcej niż cały ten film. Natomiast łyżka do butów to jest must have w każdych butach. Czy są to piękne Fratelli Borgioli za 3000 zł, czy jest to jakiś kapeć z galerii sieciowej za 100 zł, dalej należy używać łyżki. Używanie łyżki powoduje, że ten but się po prostu mniej niszczy, że nie niszczycie zapiętka, nie łamiecie go i sprawi, że będą Wam służyły dłużej. Następna rzecz, przy zakładaniu dokładnie luzujemy sznurowadła. Ja wiem, teraz to już przegiąłem totalnie, ponieważ 90% naszych klientów nie rozsznurowuje butów. Ja to widzę, jak oni tu przychodzą i mierzą te buty. To jeszcze nasze rozsznurowują, ale te swoje ściągają po prostu bez rozsznurowania i uwierzcie mi, nawet jeżeli jest to najtańszy but sieciowy, to mnie to po prostu boli. Boli, jak na to patrzę, krwawi mi serce, więc rozsznurowujcie te buty. To zajmuje 20 sekund. 20 sekund. Nie wiem, jak często zdejmujecie buty i zakładacie w ciągu dnia, być może co 15 minut, a nawet wtedy te 20 sekund to nie jest dużo. A jeżeli zakładacie je rano i ściągacie je wieczorem, to uwierzcie mi, możecie poświęcić 20 sekund na ich rozsznurowanie. To nie jest tak dużo. A uwierzcie mi, robi kolosalną różnicę i sprawia znowu, że te buty się nie niszczą. Więc poluzowujcie te sznurowadła, dokładnie je poluzowujcie. Czymś bardzo ważnym przed założeniem butów jest ich właściwe dopasowanie. Przy czym dopasowanie znowu, żeby skomplikować sprawę, możemy rozróżnić na trzy etapy. Pierwsze to jest dopasowanie do stopy, to jest oczywiste. But nie może być za mały, no jeżeli jest za mały, to po prostu boli jego noszenie, ale nie może być też za duży, bo jeżeli jest za duży, to po prostu się źle łamie, łamie się w złych miejscach, jest za dużo miejsca i powstają pęknięcia na skórze. Druga rzecz, but powinien być dopasowany do tego, do czego chcemy je używać. Jeżeli kupujemy czarne Oxfordy Captoe na skórzanej podeszwie, to są to buty biurowo-imprezowe, że tak powiem, czyli na jakieś ważne uroczystości do biura. Nie służą one po to, żeby w nich chodzić na grzyby, czy robić długie spacery z psem po parku. Natomiast do takich rzeczy będą służyły buty, na przykład półbuty na potężnej podeszwie Day-Night. Musi być też dopasowanie do pogody, w jakiej będziemy używać buty. Często widzimy, jak klient u nas kupuje buty nawet za kostkę, na przykład ze skóry licowej, takiej zwykłej skóry licowej, i potem chodzi w nich, kiedy jest breja, kiedy jest śnieg, kiedy pada deszcz, niewłaściwie zabezpieczając. No trudno, jeżeli już chcecie stosować takie zwykłe buty ze skóry licowej na naprawdę bardzo, bardzo niesprzyjającą pogodę, to trzeba je odpowiednio zabezpieczyć. Po prostu trzeba użyć niestety mink oilu. Oczywiście to zmieni skórę, ona przestanie być licowa, stanie się bardziej olejowana, ale innego wyjścia nie ma. Wobec tego dopasowujcie buty do swojej stopy, do tego, co je chcecie. Nie ma butów uniwersalnych, że można w nich chodzić i do opery, i na grzyby, oraz do warunków pogodowych, w jakich będziecie używali. Jeżeli chcecie używać buty w bardzo ciężkich warunkach pogodowych, to mamy takie, ale jeżeli kupujecie zwykłe buty ze skóry licowej, to one nie służą do tego, żeby chodzić w nich w błocie i śniegu i deszczu. Kolejna rzecz to jest dbanie o buty w czasie chodzenia, czyli nawyki, które sprawiają, że ich stosowanie wydłuży życie butów. Pierwsza to jest to, co Michał zawsze podkreśla, to jest używanie wycieraczki. Wycieraczka to nie jest element ozdoby naszego na przykład salonu. Po to mamy właśnie taką dużą wycieraczkę, taki bieżnik właściwie u nas, żeby tam wycierać buty. I tu nie chodzi tylko o to, że nie wniesiecie tam błota, ale też chodzi o dbanie o podeszwy. Zwykłe przetarcie kilka razy podeszwą o wycieraczkę, a wycieraczki są wszędzie, powoduje, że z podeszwy zgarniacie brud, kamyki, żwir, wszystko to, co mimo wszystko jej szkodzi. Używajcie więc wycieraczek. To znowu nie jest takie trudne.
Kolejna rzecz to rotowanie obuwia. Nie chodźcie w butach tych samych i to dotyczy każdego buta, czy naszego, czy sieciowego, naprawdę każdego. Te rady, które teraz daję, dotyczą każdych butów i każde będą Wam służyły dłużej niż służą, jeżeli będziecie je stosowali. Rotowanie obuwiem. Nie chodźcie w butach codziennie. Jeżeli dzisiaj chodziliście w butach, to jutro idźcie w innych. I tak, to wiąże się z tym, że trzeba mieć dwie pary butów co najmniej. Wiem, że to okrutne, straszne, ale tak jest. Musicie mieć dwie pary butów i nimi rotować. Zapraszam Was do zapisania się do naszego newslettera, w którym mamy więcej takich tipów, takich porad dotyczących pielęgnacji butów, ale także informacji o modzie męskiej, o nowinkach, oczywiście też o naszych produktach. www.klasycznebuty.pl. Zapiszcie się do newslettera, żeby być z nami na bieżąco. Zapraszam serdecznie. A teraz wracając, jeszcze jest następna rzecz, czyli dbanie o buty, jak już się je ściągnie. I w sposób pasywny, tak? W sposób pasywny już odstawiliśmy buty do szafy i dalej o nie dbamy. Nic nie robiąc, słuchajcie, to jest najfajniejsze. Po pierwsze używamy prawideł. Jeżeli włożymy prawidła do butów po ich zdjęciu, te buty po prostu będą szybciej odpoczywały, lepiej trzymały fason i po prostu będą Wam dłużej służyły. Myślę, że prawidła przedłużają żywotność butów przynajmniej dwukrotnie. Oczywiście przy butach sieciowych, które mają przetrwać pół roku, to będzie rok, ale w przypadku butów na przykład naszych, które mają przetrwać 15 lat, to będzie 30 lat. To już jest całkiem fajnie. Ale nawet w butach sieciowych prawidła naprawdę pomogą. Następna rzecz to jak zdejmować buty. Znowu te sznurowadła, czyli po prostu rozsznurujcie te buty, jak je zdejmujecie. Błagam Was. Przed założeniem rozsznurujcie i po założeniu rozsznurujcie. To są całe dwa rozsznurowania dziennie. No po prostu dacie radę, uwierzcie mi. I nie zdejmujcie buta jeden o drugi. Najpopularniejszym sposobem zdejmowania butów jest zapieranie palcami jednej stopy o piętę drugiej. Niestety, powiem szczerze, mam nadzieję, że Michał tego nie słyszy, chociaż na pewno to ogląda, mi się też to zdarza, ale to jest złe. Niszczymy w ten sposób, słuchajcie, zapiętek but. Po prostu siądźmy i ściągnijmy te buty. To znowu nie zajmuje dużo czasu. No mówię, nawet mi się to zdarza, więc tutaj nie jestem święty, ale tego należy zdecydowanie unikać. I wreszcie ważne jest przechowywanie butów, słuchajcie. Czyli przechowywanie, nie chodzi o to, że zdjąłem buty, włożyłem prawidła, odstawiłem je do garderoby. Chodzi tutaj o przechowywanie po sezonie. Czyli skończył się sezon na przykład zimowy, tak jak teraz się kończy. Należy te buty po prostu oczywiście oczyścić z kurzu, z brudu i tak dalej. My to możemy zrobić, ale też należy po prostu odpowiednio przechowywać, czyli w suchym miejscu, z daleka od źródeł ciepła, Najlepiej w tych właśnie woreczkach, które zawsze dajemy do butów bawełnianych. Niech one sobie spokojnie w garderobie, w suchym, niezbyt gorącym miejscu poczekają, napastowane, nakremowane, poczekają do następnej zimy. Czyli łyżka do butów, rotowanie obuwiem, prawidła, poluzowanie sznurowadeł przed założeniem i odpowiednie zdejmowanie butów, wycieranie o maty wejściowe, przechowywanie odpowiednie, to uwierzcie mi, że te buty będą Wam służyły naprawdę, naprawdę długo. I to przy minimalnym Waszym wysiłku. Są to po prostu nawyki, które będziecie robili machinalnie, czyli wchodzicie gdzieś, wycieracie buty. Łyżka, zakładacie buty, wsuwacie tam łyżkę. Ten odruch już mam. Jak zakładam buty, zawsze używam łyżki. To u siebie wykształciłem. Pozostałe, nad pozostałymi pracuję. Więc jest to możliwe, nawet u tak opornej osoby jak ja, więc Wam się na pewno uda tym bardziej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i zapraszam do następnego odcinka.